Gdzieś bardzo, bardzo daleko leciały sobie listy. Tak, tak, to listy do świętego Mikołaja. Dzięki nim Mikołaj wie, o czym marzy każde dziecko. Hmm, hmm. kogoś tu brakuje. Co? List od dzieci już przyszedł Szymonku Witam cię w moim domu Będę już wstawał, bo dzieci czekają O, to są moi mali pomocnicy Te słodziaki są ze mną wszędzie O, i tu też Wezmę tylko moje okulary O, o, już lepiej Szymonku przed zaśnięciem czytałem o tobie. Wiem, że chodzisz do przedszkola. Rok temu się widzieliśmy. Wszyscy mówią, że bardzo szybko rośniesz, i masz już cztery latka. Podobno bardzo lubisz oglądać bajki. Chciałbym cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Wiem też, że rodzice kochają cię ponad życiem. Szymonku, a to chyba twoje zdjęcie z wakacji, ale cudownie. No dobrze, już wystarczy. Chodźmy lepiej sprawdzić listy od dzieci. To jest najważniejsza sprawa. Zrabia. Zaraz, zaraz. Nie mogę wejść w piżamie. bo znowu będą śmiał się z mojego wielkiego brzucha. Kum, muszę jakoś opanować ten artystyczny chaos na mojej głowie. A, tak, tak, gwiazdeczko. Wiem, że to nie fryzura na bal karnawałowy. Czekaj, może wąsa podednę. Nie. Wąsalewinie tysiąc lat mi A wąs musi być. Mikołaj bez wąsów, jak święta bez Mikołaja, jak flip bez felapa. No cóż, chodźmy już sprawdzić te listy. I... Ha, ha, ha. Tak, czapka z głowy, Mikołaj gotowy. Tutaj przychodzą listy od dzieci z całego świata. Zobaczmy, co tu mamy, o co mi ktoś prosi. O, no, ktoś zamówił sobie kucyka Tylko jak go zapakować? Co my tu jeszcze mamy? A, zamówienie na misie Dobrze, dobrze Tylko nie widzę zamówienia na twój prezent Czy aby na pewno jesteś na mojej liście grzecznych dzieci? Hmm? Nie, Marcie, zaraz zapytam elfa obserwatora, który cały rok cię obserwował. Na pewno nam pomoże. Zadzwońmy do niego. Hmm? Tam elfa obserwatora, tak dzwonię w sprawie a, już wiem! Tak, tak, przekażę, oczywiście. A. Szymonku, Elw obserwator przekazał mi że czasami bałaganisz w pokoju. Czy to prawda? Przekazał też zalecenie. Bądź samodzielny. Na pewno dasz sobie radę. Zaraz, zaraz. A lista grzecznych dzieci powiedział, że jest tu na biurku. Ojej, jak ja teraz sprawdzę, czy jesteś na tej liście? Hmm. Mam na to sposób. Piękny. Mhm. Mhm. Co ja bym zrobił bez tych moich ukrytych talentów? Zobaczmy, czy jest tu Twoje zdjęcie. Czekaj, a, a tutaj nie ma, tu też nie ma. O, chyba jest! A, cudownie! Znaczy to, że jesteś na liście grzecznych dzieci. A, gratuluję! Co jeszcze tu mamy? O, a to list od Ciebie. Przeczytamy uważnie i zobaczymy, co da się z tym zrobić, Szymonku. Tylko co z twoim prezentem? No, trzeba koniecznie zawiadomić elfy, że jesteś na liście grzecznych dzieci, żeby zdążyły zapakować prezent na sanie. Ach, wiem, co zrobię. Hmm, będę musiał wysłać ten list. No leć, kochany. Chodźmy czym prędzej do moich elfów zapytać, co z twoim prezentem? O, a co tam moje małe elfiki? O, faktycznie zapomniałbym o czymś bardzo ważnym. Szymonku, poznajesz, umieściłem te zdjęcia tutaj, bo wiem, że oni naprawdę mocno cię kochają. To prawdziwe szczęście mieć takie osoby wokół siebie. Gdy skończysz oglądać ten film, pamiętaj, żeby przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo mocno kochasz. <śm> O, kochane elfy, słuchajcie, mam dla was jedno specjalne zamówienie na prezent Czy dostaliście ode mnie list? E, tak? O, wyśmienicie No to gdzie są te prezenty? Ha, ha, Szymon ha. Twój prezent jest już na saniach Świetnie, czyli możemy ruszać Prezenty mam, prefery najeżdżone. Oj oj, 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 mam nadzieję, że pamiętam, gdzie są hamulce, cała na przyludą. O, o, ale prędkość! O, o, o. o ale prędkość. O, o, o. O, o. Tylko gdzie ty mieszkasz? A, Halo? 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 O, zasnubiła. Od dziś nazwę go elfem śpiochem. <laughs> Zobaczmy, gdzie mieszkasz. A to tutaj, prawda? O, wyśmienicie. Teraz na pewno do ciebie trafię. No, w drogę. You do we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.